Cześć, tu Wero, żona Surena. Dziś nasz sześćdziesiąty odcinek, więc na bogato wznoszę toast wodą mineralną. Mam nadzieję, że po składnikach zaraz rozpoznacie, co dzisiaj specjalnego ze Sri Lanki przygotujemy. Zdradzę Wam tylko, że przepyszne trzy, trzy desery ze Sri Lanki. Zaczynamy! Kamera. Akcja! Składniki pierwszego deseru. Zsiadłe mleko, na Sri Lance zwane curd, i coś przepysznego w buteleczce, płynne złoto. Jest to miód zrobiony z palmiry, z cukru drzewa kokosowego. I na Sri Lance takie zsiadłe mleko można kupić w przepięknej kamionkowej takiej miseczce i polewa się to dosłownie tym cudem. Natomiast w Polsce mamy miód. Ważne, żeby był naturalny i będzie tak samo przepyszny. A zatem <laughs> zaczynamy. Start! Przygotujmy sobie jakąś piękną miseczkę. Do niej przekładamy nasze zsiadłe mleko. Coś cudownego. Po prostu takie całe, jak nam się uda. W takiej właśnie naturalnie zsiadłej konsystencji. I ja sobie poleję kokosowym miodem.
Suszone mango do dekoracji. I słuchajcie, gotowe. Skosztuję. Dawno tego nie jadłam, a to na Sri Lance jest naprawdę przepyszne. Mm, taki sam smak. Leciutko kwaśne, zsiadłe mleko, zimne. Niesamowita słodycz tego miodu kokosowego. Niesamowite, przepyszne, a jakie zdrowe i łatwe. Super. Składniki drugiego deseru, mango lassi, czyli musi być mango. Na Sri Lance jest mnóstwo różnych rodzajów mango. W Polsce też są dostępne różne rodzaje, także wybierajcie do woli. Jedno mango wystarczy. Do tego musi być sproszkowany kardamon. Opcjonalnie możecie też dodać sproszkowane goździki. Jogurt ja użyję naturalnego, niesłodzonego, bo sam owoc już będzie słodki. Możecie dodać trochę naturalnego miodu, albo zamiast naturalnego jogurtu i miodu możecie już dodać jakiś słodki jogurt. Start! Po pierwsze, jak rozpoznać, czy mango jest dojrzałe? Nie tyle po kolorze, bo to zależy, jak, którą stroną było do słońca skierowane, ale przy ogonku wąchamy, jeśli dobrze pachnie, to znaczy, że już jest już gotowe. Ja się nauczyłam obierać mango w bardzo prosty sposób. Mango w środku ma dużą, kudłatą pestkę i musimy tak uciąć to mango, tak je obrać, żeby na tą pestkę nie natrafić. Potrzebujemy długi nóż. Mniej więcej na środku nacinamy i zaraz się natniemy na pestkę. Trzeba tak kombinować, żeby ciąć owoc wzdłuż tej pestki. Uwagę na palce. Tu już widać pestkę. Natomiast ten miąższ albo można obierać skórę, albo łatwiej ponacinać w ten sposób. Można jeszcze wzdłuż naciąć. I już łyżeczką sobie poradzimy.
Natomiast resztę obkrajamy w tą stronę i tu już widzimy, gdzie jest ta pestka. Możemy wtedy jeszcze raz w ten sam sposób i mamy drugą połówkę. Teraz do kielicha blendera leci troszkę kardamonu, szczypta sproszkowanych goździków, dosłownie do smaku. I tak jak mówiłam, ponieważ dla mnie to mango już jest bardzo słodkie, ja go nie będę dosładzać, więc dodam tylko jogurt naturalny. Wymieszam go sobie, żeby serwatka się połączyła z jogurtem i pół takiego dużego kubka do środka. Teraz tylko trzeba to wszystko po prostu zblendować razem. Nakładamy. Mango lassi gotowe. Ostatni deser dzisiejszego dnia będzie bardzo aromatyczny i przepyszny. Myślę, że po składnikach już poznajecie. Jest to czaj, czyli herbata. Ja zrobię taką, mam z liści curry, tych samych, które dodajemy do, do różnych dań. Do tego musi być anyż gwiazdkowy, goździki, laska cynamonu, ziarenka kardamonu zielonego, dużo cukru i zagęszczone mleczko, śmietanka, jakiś zabielacz. Start! W garnuszku zagotujemy wodę. Dodajemy anyż, kilka goździków, Nasionka kardamonu i laskę cynamonu. I czekamy, aż nam się to wszystko zagotuje. Widzicie już, jak woda zmieniła kolor od tych przypraw, od tej mieszanki. Teraz dokładamy herbatę. Musi z tego być naprawdę mocna esencja. Zestawiamy z ognia. Jeszcze chwilkę, niech nam się to zaparzy, naciągnie tymi przyprawami. Dosłownie moment. Teraz musimy dodać sporo cukru. Myślę, że jak były trzy torebki herbaty, to co najmniej trzy łyżeczki cukru, takie kopiate. Mieszamy. Do tego dolewamy mleczko na bogato. I jeszcze na moment, już na wyłączonym palniku, jeszcze na moment postawimy. Niech to wszystko nam się porządnie zagrzeje. Przejdzie swoimi smakami. Nabierze tego cudownego posmaku masali, czyli mieszanki przypraw korzennych. I podajemy z czekoladką. Pyszny czaj gotowy. Śmietankę z mango lassi spiję na koniec. A teraz spróbuję. Mm, pachnie przecudownie. Mm, rozgrzewający, płynny pierniczek. Absolutnie doskonały. Spróbujcie sami na waszą następną okazję, urodziny, nawet ślub. Dajcie lajka, zostawcie komentarz, jak wam smakowało i zostańcie z nami do następnych odcinków. Do zobaczenia!